Cześć! Z tej strony Ewu i witam Was w kolejnym odcinku z realistycznego SSO. Dziś są nasze pierwsze zawody. Trochę się stresuję, ale miejmy nadzieję, że pójdzie mi bardzo dobrze. Bez przedłużenia zaczynajmy, ale pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze, bo to mnie bardzo motywuje, a dla Was to jest tylko 5 sekund. Zaczynajmy. Na zawodach spotkałam też moją przyjaciółkę Tanię. Rozmawialiśmy chwilę, jak nam pójdzie i ogólnie inne rzeczy. Pozdrawiam Cię, Tanja. Po rozmowie pojechaliśmy z Ash na rozprężalnię. Potem zaczęłam kłusować i Tania też zaczęła. Po kłusie zaczęliśmy galopować.
No i potem czekaliśmy na wywołanie nas. Zapraszamy Tanię Kowalską. Twoja kolej, Tania. Brawo, Tania, super ci poszło. Zapraszamy Ewę Bez. Tania mnie wspierała i zaczęłam jechać tor.
Po omówieniu
Myślę, że nam dobrze poszło. To by było już na tyle z tego odcinka. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i też serdecznie pozdrawiam Tanię. Dziękuję, że wystąpiłaś w tym odcinku. A tak ogólnie zdobyliśmy 5. miejsce, Tania dostała trzecie.
Pokażę dokumenty transportowe.
Jak nasze pierwsze zawody, to chyba nam dobrze poszło. A to by było już na tyle z tego odcinka. Ja Wam życzę miłego dnia.
No i poszłam.
Pa!